No taki zapierdziel, że trzeba po nocy siać. John Deere 5075E chyba. Bo już nawet nie zdążyłem z tego wszystkiego zauważyć. Sieje siewnik 3 rzędy. Dawkuje nawóz polifoskę szóstkę w ilości 120 kg na hektar. 110, tak mówił, no mniej więcej. Do tego rozstaw rzędów co 120 cm i w rzędzie rozstaw nasiona co 45 cm. Tak, nie liczyłem tego, ale z obserwacji, znaczy no ten co mi mówi, tak to wychodzi jakieś, niech no ja pomyślę, jakieś, no że jednostką, czyli 18 tysięcy nasion można zasiać około hektar 15, tak do hektar 15, tak. O, a z drugiej strony jedzie John Deere, ten, który w zeszłym roku wybierał pestkę dyni, w tym roku prawdopodobnie będzie wybierał również. No i on sobie również uprawia pole pod uprawę dyni, tutaj jakimś tam kultywatorem, wiadomo, dostosowany tam do mocy 90 koni mechanicznych. No wszyscy robią, wszyscy robią, tylko ja stoję i nagrywam, tak? Ruski ciągnik. Powiem wam, ta kamera tak rozjaśnia obraz. Ja na kamerze więcej widzę niż w rzeczywistości, bo już jest tak ciemno. No i tego, ale to nie GoPro, to jest Sony HDR CX240. No. Teraz jeden i drugi się do mnie zbliża, ale pierwszy przybędzie ten z kultywatorem. Wszędzie John Deere. No to on od rana zasuwa, to ma co robić. Tam w oddali moja żona jedzie. Wiezie mi pożywienie, bo jestem głodny. No tu się zbliża ten z siewnikiem. No oczywiście siewnik taki jak do kukurydzy. Tak jak to widać zresztą w porządkach. Oczywiście ze środka nic nie nagram, bo tam nie ma miejsca dla drugiej osoby w tym ciągniku. Także nawet nie pytam, nie rozmawiam tam na ten temat o jakiekolwiek tam nagrywanie.
No i oczywiście sucho jest, kurzy się.